Witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zajmiemy się dwoma państwami rumuńskimi pod panowaniem osmańskim, a mianowicie Mołdawią i Wołoszczyzną. Zanim jednak przejdziemy do właściwej części tego odcinka, chciałbym zachęcić Was do zostawienia łapki w górę oraz zasubskrybowania kanału. A teraz, kiedy mamy już to za sobą, zapraszam do oglądania. Część Europy Środkowo-Wschodniej, hospodarstwa wołoskie i mołdawskie dość szybko znalazły się pod władzą Osmanów. Wołoszczyzna w wieku piętnastym, a Mołdawia w szesnastym. Imperium Osmańskie pragnęło odgrodzić się wtedy od Rzeczypospolitej obojga narodów państwami od niego zależnymi. Dlatego zachowały one swoją autonomię, która bywała w niektórych okresach czasu ograniczana, jednak nigdy nie została zniesiona. Zacznijmy jednak od początku i dwóch hospodarów, Mirczy Starego i Stefana Wielkiego. W trakcie walk między Osmanami a Bułgarami hospodar wołoski Mircza Stary poparł tych drugich, tym samym wchodząc w konflikt z Imperium Osmańskim. Konflikt ostatecznie doprowadził do zwasalizowania hospodarstwa, jak i odebrania mu Dobrudży. Dzisiaj ziemie te podzielone są między Bułgarię a Rumunię. Wojny Mirczy Starego stały się inspiracją dla literatury bałkańskiej, a w szczególności bitwa pod Rowinie. W trakcie tej bitwy w walce zginął serbski wasal, królewicz Marko, opowiadający się po stronie Osmanów. Mircza zaangażował się również w wewnętrzny konflikt w dynastii osmańskiej i przyczynił się do chwilowego zdobycia tronu przez swojego sojusznika. W hospodarstwie mołdawskim po okresie walk o przywództwo dzięki wsparciu słynnego Włada Palownika władzę przejmuje Stefan Wielki. Stefan Wielki w czasie swoich rządów walczył z Polakami, Węgrami czy Osmanami, nad którymi nierzadko odnosił dość spektakularne zwycięstwa, z których najważniejszy był triumf w bitwie pod Vaslui w roku tysiąc czterysta siedemdziesiątym piątym, o której chciałbym wam teraz powiedzieć. Bitwa ta rozpoczęła się od wysłania muzyków na środek doliny. Ten sprytny manewr sprawił, że wojska osmańskie uwierzyły, iż oczekuje ich tam cała mołdawska armia. W rzeczywistości znajdowała się tam wraz z muzykami niewielka część armii składająca się z profesjonalnej armii mołdawskiej, która dostała rozkaz powolnego wycofania się, jak tylko zobaczą przeciwnika. Dowódca sił osmańskich Hadim Sulejman Pasza zarządził pogoń za wrogimi żołnierzami. Później Osmanów z trzech stron otoczyła fala ognia artyleryjskiego i strzał. Warto tu dodać, że tamtego dnia panowała silna mgła, więc łucznicy Stefana musieli celować za pomocą dźwięku maszerującej armii.
Następnie do walki ruszyła kawaleria mołdawska, wspierana przez kawalerię polską, atakując armię Sulejmana z trzech stron. Dowódca osmańskiej armii próbował wzmocnić atak, nie wiedząc, co miało miejsce w dolinie. W pewnym momencie stracił on panowanie nad armią i zarządził odwrót. Stefan współpracował również z różnymi muzułmańskimi państwami w wojnach przeciwko Węgrom i Polakom, uzyskując nawet wsparcie wojsk tureckich. Mimo swych sukcesów w bitwach ani Mirczy Staremu, ani Stefanowi Wielkiemu nie udało się zachować pełnej niezależności. Zarówno Wołoszczyzna, jak i Mołdawia stały się lennikami Osmanów. Imperium udało się zrealizować swój cel polityczny, ponieważ, jak mówiłem na początku filmu, Imperium Osmańskiemu zależało na odgrodzeniu się od Rzeczypospolitej obojga narodów pasmem państw zależnych. W wyniku zwasalizowania tych terenów Imperium Osmańskie regularnie pobierało podatki od Mołdawii i Wołoszczyzny. Kupcy osmańscy otrzymali przywileje handlowe. Oprócz tego hospodarstwa musiały dostarczać posiłki wojsku osmańskiemu oraz synchronizować z nim swoją politykę zagraniczną. Hospodarstwa te zachowały jednak autonomię wewnętrzną oraz brak osmańskich garnizonów na swoich ziemiach. Muzułmanie mieli zakaz zasiedlania na terenach Mołdawii i Wołoszczyzny i budowania meczetów. Trzeba w tym miejscu powiedzieć, iż umowy między Imperium Osmańskim nie były zawsze przestrzegane, ponieważ oddziaływanie okolicznych państw chrześcijańskich na oba hospodarstwa wywoływały duże niezadowolenie w Stambule. Imperium Osmańskie w wyniku tych działań często ingerowało w sprawy wewnętrzne Mołdawii i Wołoszczyzny. W celu utrzymania kontroli nad swoimi wasalami w Stambule przetrzymywano w roli zakładników członków rodzin sprawujących władzę w hospodarstwach, co w połączeniu z greckimi władcami pochodzącymi ze Stambułu sprawiało, że elementy kultury osmańskiej trafiały do Rumunii, tworząc coś oryginalnego. Mieszały się tam kultury Orientu wraz z elementami bizantyjskimi oraz barokowymi. Przykładem takiego mieszania się kultur i stylów jest Brâncoveanu. Styl ten wykształcił się w czasach panowania hospodara wołoskiego Konstantyna Brâncoveanu i przedstawia połączenie elementów sztuki tych kultur. Przejdźmy teraz jednak do Dobrudży. Muzułmanie nie mogli zasiedlać terenów należących do hospodarstwa wołoskiego ani mołdawskiego, czyli w większości w obrębie granic dzisiejszej Rumunii. Mogli natomiast osiedlać się w kontrolowanej bezpośrednio przez Osmanów Dobrudży, gdzie stanowili większość mieszkańców.
Gdy Rumunia, ponieważ rumuńskie księstwa były już wtedy zjednoczone, zajęła najpierw północną Dobrudżę w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym podczas swojej wojny o niepodległość, a następnie jej południową część w czasie drugiej wojny bałkańskiej, dużą część mieszkańców stanowili muzułmanie. Jednak gdy Rumuni zajęli te tereny, zaczęli oni migrować, więc niewiele później muzułmanie na tych ziemiach stanowili jedynie około pięć procent ludności. Gdy Rumunia uzyskała niepodległość, szybko odcinała się od Imperium Osmańskiego i jego wpływów, uznając je za źródło korupcji i gnuśności w rumuńskiej narodowej duszy. Działo się to do czasu, gdy elita rumuńska uświadomiła sobie, że zapożyczanie wszystkiego z zachodu nie jest dobrym pomysłem i nie można tak odciąć się od trwającej niemal pół tysiąclecia historii. Dzięki dostrzeżeniu przez Rumunię pozytywnej strony Osmanów sprawiło, iż Rumuni mają raczej dobry stosunek z Turcją i Turkami oraz o wiele chętniej w porównaniu do Polaków czy Węgrów zaakceptowaliby muzułmanina jako obywatela swojego kraju. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Ja się tymczasem żegnam.